Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l, a ze mną Hubert Dredziasty i jego dziewczyna, witajcie.
Dzień dobry.
Siema.
Jak tam po pierwszej części konferencji High League został zapowiedziany, nikt się nie spodziewał chyba.
No niespodzianka, tak? Ja lubię zaskakiwać ludzi. E, tym bardziej, no, dla, nie, dla niektórych może to być zaskoczenie, bo już mnie wcześniej ogłaszali, ale no, takie wejście wydaje mi się, że adekwatne do sytuacji. E, strasznie zimno tam jest w środku i czuję się, jakbym wyszedł ze śniegu. Jest strasznie zimno.
Właśnie dlatego stoicie razem, ogrze-, ogrzewacie się wzajemnie i to jest, e, piękne, <laughs> piękny widok.
Tak, ogrzewamy się, tak.
A słuchajcie, e, nie proponowali ci, Hubert, może z Prime, e, jakiejś oferty? No bo tam praktycznie wszyscy, którzy są związani, związani z, e, kamerzystą, walczą.
Ale ja nie jestem... Nie, ja nie muszę być tacy jak, ja nie muszę być tacy jak oni.
Byli.
Ja już wcześniej tutaj ustaliłem, że na High League będę się e, bił, więc no to, że oni tam są, to nie znaczy, że ja muszę tak jakby, no, ale czy miałem jakieś propozycje? Musiałbym sprawdzić.
A, okej, czyli nie jesteś na bieżąco <laughs> mailem.
<laughs> Musiałbym, musiał, musiałbym sprawdzić, ale fajnie, że Kasjo jest w ogóle, w końcu Kasjo ma, ja, ja czułem, że tak będzie, że będzie miał swoją federację i fajnie, że, że coś takiego w końcu powstało.
A myślisz, że... Bo ostatnio jak, e, patrzyli, e, ludzie różni na, na Prime, na konferencję, to byli niezadowoleni z tego, że między Markiem a kamerzystą, nie, jakby między Łukaszem nie było ja-, jakiegoś konfliktu takiego żywego. Oni to tak pogodzili się poza tym? Myślisz?
Ale że czy, czy,
Poza, poza konferencją, bo na konferencji jakby nie...
czy kamerzysta, czy kamerzysta że z Markiem, e, ale to już ten konflikt tak długo trwał, w sensie konflikt.
Czy oni się pogodzili, no? No.
Oni, oni to, co mieli tam sobie nawrzucać, sobie pewnego czasu nawrzucali. E, od tego minęło bardzo dużo czasu i wydaje mi się, że nawet jak oni tam usiedli i mie- byli, stali obok siebie, czy tam siedzieli, no to tak jakby po, tak, po takim czasie to już chyba trochę to wygasło, nie? Bo to długo już, długo minęło od tamtego czasu. Już nie ma takiej złości, nienawiści. Na przykład jak ja się z kimś pokłócę, to jestem nerwowy, na, na przykład z Nel. Się pokłócę, to na początku jestem zdenerwowany, mija jeden dzień, drugi i już schodzą ze mnie emocje. Gdyby taka walka była z- zrobiona wcześniej, w momencie, w którym był ten, w momencie, w którym był konflikt taki serio, to wydaje mi się, że bardziej by byli na siebie zdenerwowani, bardziej źli na siebie i byłoby więcej emocji.
No to zdecydowanie właśnie tego, tego brakowało widzom. E, a to będzie główna walka. U was, e, też słyszałam, że rozmawiacie tutaj o włosach, o dreadach. Nie było chyba tam jakichś, e, wymian słownych między twoim przeciwnikiem.
E, inaczej, no. E, czy, czy on jakby wzbudza na mnie jakieś takie emocje negatywne, przez które ja miałbym y, pokazywać swoją złą twarz albo taką nienawiść? No jeszcze to nie jest ten etap chyba. Musiałby naprawdę coś powiedzieć, co by mi się naprawdę nie spodobało, ale to Chyba wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten przeciwnik, żebym ujawniał swoją taką złą twarz.
Nel, a ty się stresujesz?
E, znaczy Hubert ogólnie jest z, nie, z takich osób, które się nie stresują. Ja się stresuję za trzy osoby. Em, na przykład S M S-y przed tym, to ja mam nadzieję, że się nie denerwujesz, wszystko będzie dobrze, trzymam kciuki, ten będzie ogień, będzie super. Więc ja się stresuję za nas dwoje. E, między innymi z walką też. On w ogóle, nie wiem czemu, ale ma takie wrażenie, że się nie przejmuje. Ja się przejmuję za nas dwoje.
Może się nie przejmujesz, Hubert, bo jesteś przygotowany. Czy jeszcze nie?
Nie, ja mam takie podejście po prostu, że nawet w ostateczności, jakbym wypadł gorzej jakoś, bym się źle pokazał, to staram się wnieść jak najwięcej po prostu dla ludzi, dla fanów, dla widowni, żeby, żeby zrobić jak najlepsze show. No i niezależnie od tego, jaki będzie efekt końcowy, ja robię swoje, tak? Robię to, co do mnie należy, no i po to tutaj jestem, po to jestem na tej gali, żeby zrobić swoje, no.
A powiedz jeszcze, czy w przyszłości planujesz kolejne walki, jeżeli ta będzie fajne emocje wzbudzała?
Oczywiście, że tak, ja chcę walczyć, po prostu ja chcę walczyć. Ja uważam, że powinienem już wcześniej walczyć. Wydaje mi się pojawić się. Dużo, dużo było wywiadów, kiedy, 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 ludzie też pisali kiedy, kiedy, no i się doczekali i, i się wszyscy cieszymy i ja też jestem z tego powodu zadowolony. Yy, z treningu na trening coraz bardziej się, jakby coraz bardziej sprawia mi to przyjemność, więc powinno być coraz lepiej.
Super. Słuchajcie, no to ja wam dziękuję bardzo. Już nie mogę patrzeć, jak tak marzniesz, więc ubieraj się w kurtkę.
Zimno jest, ale już jest coraz lepiej, już się ogrzewam.
Tutaj jest cieplej.
No. Tutaj jest cieplej o wiele.
Dziękuję wam bardzo za rozmowę i powodzonka.
Dziękuję bardzo.